Witam serdecznie, Odyn z tej strony. Moi drodzy, kolejny dzień, kolejny odcinek. Ja tu urzęduję w Odyńcach i tak się stało, że saper zadzwonił w końcu do mnie. I właśnie się będę zbierał na Jurę Krakowsko-Częstochowską i saper obiecał mi, że nie będziemy jechali w to miejsce, które jest tak przez niego katowane, tam gdzie został rozbity ten 74. pułk, gdzie sygnały tych orzełków zalegają chyba na 40 centymetrach. No i ja teraz biorę sprzęt tutaj z Odyńców, bo mam Altera, a wezmę sobie Atrexa do lasu z 12-calową białą sondą. Są Odyńce za mną, mój brat. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I jest młody. Dzień dobry. Ja się ewakuuję. Trzymajcie się.
Jak to się ewakuujesz? Gdzie?
Co to masz za paczkę? Idziesz?
Auta.
Dobra.
Idź do czarnej, a do srebrnej.
Tak jest.
I umyj to auto w końcu.
Widzimy się u sapera. Jest Wołga. Byłem wczoraj też, ale nie nagrywałem nic. Miałem iść nad wodę, wziąłem sobie wodery, sito, nawet detektor legenda mam, tylko że mam go w domu, ale jakoś mi się nad wodę nie chciało iść. Pyk, pyk. I nie ma nas. A kaj masz zwierzątka?
Halo, halo!
A kaj masz zwierzątka? A kaj masz zwierzątka, saperku?
Pochowane.
Co to masz za stajenkę?
W tym są schowane. Jak to się nazywa?
Tu ma sianko ma.
Sianko.
<laughs> Nie no, fajnie, żeś się zrobiła, też takie chcę.
Witam Odyna i widzów Odyna w stajence.
Stajenka sapera.
To miała być Walhalla druga, ale stwierdziłem, że to nie będzie.
I nawet blisko jest tego miejsca, no.
Że to nie będzie Walhalla, to będzie stajenka. Fajna, nie? Do wypoczynku. Będą się tu też odbywały różne giereczki.
Fajnie tu pachnie, naprawdę jest spokój.
Fajnie, nie?
Słuchajcie. Co to jest za miejsce? Co ty mi chcesz powiedzieć o tym miejscu?
Jedziemy szukać zabytków.
Jedziemy szukać zabytków?
Jedziemy szukać zabytków.
I coś więcej o tych zabytkach?
Wiesz co, będziemy w miejscu, gdzie ostatnio przez przypadek znalazłem karabin tego Mausera, z którym takie problemy były.
Aha.
Nawet ci pokażę miejsce. No to za niedługo zobaczysz.
No to w poprzednim odcinku mieliście karabin i może teraz też będziecie mieli kolejny karabin?
No mam nadzieję.
Kij wie. Atreksiak miał wgranego Softa Basics i zmieniam go na multi, bo tak. A saper zmienia sondę na DD.
Tak jest.
Nie no, ta biała sonda w porównaniu do tej czarnej to jest Mercedes. Nic się detektor nie wzbudza pomimo walenia tak nim w te... Co to są? I po jagodach. Krzoczki jagód. Nic się nie wzbudza detektor. A na tej czarnej sondzie standardowej to taka miąższanina od razu by była, że nie wiem.
Żyleta. Super sonda. Czułość 90. Pierwszy sygnał w lesie. Jakiś klucz. Taki fajniusi. Bierzemy. Jaki dziesiątka i jedenastka. A co tam się będziemy? Są skałki sapera. I człowiek jak ma taką świadomość, że faktycznie jakieś skarby tu są, to nawet taki żelazny sygnał kopnie. Jakaś tu jest być może gwóźdź. Szczerze to mnie nie interesuje, co to jest, bo chcę zobaczyć. Znaczy interesuje mnie, co to jest, tylko nie interesuje mnie, jaką ma przewodność. Łańcuch. Takie coś. Koło tego pieńka znalazłem z trzy właśnie takie pociski, tylko że były zgniecione, a ten jest cały. Takie mikroołowiki. No nic, próbujemy swoich sił dalej. Tu coś jest, o, tu o. Kawałek druta. Ale na wierzchu też mogą być zwykłe podkładki. Ciekawe, po co komu... A, pewnie z jakiegoś sprzętu. Kurde, dobrze, że nie spadła. Tam jest jaskinia, do której saper chce włazić. On sobie będzie łaził w środku jaskini, a ja będę tutaj na czatach stał i go pilnował. Żelazny sygnał na wierzchu. Może nie aż tak na wierzchu całkowicie. Tak naprawdę to nie wiem, co to jest. Ale jest to gwintowane, więc nie jest stare. Przebija na kolor. Kopiemy. Hopa. Przepraszam, panie robaku, że przeszkadzam odpoczywać. Nawet pana robaka położę na chwilę tutaj. Ale tu może być skarb, panie robaku. O. Co my tu mamy? Ołowiany, duży pocisk. Strasznie ciemno w tym lesie, cholera. O Boże.
Ło, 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 ło. O ile ta sonda jest fajna, stabilna, to swoje waży. Swoje naprawdę waży. Coś kosztem czegoś. I jesteśmy u góry. Trzeba dostroić, bo się rozjeżdża. Ło, ile tu skał. Jakieś żółte kikuty tam są dziwne. Co to są za żółte kikuty? No to krzesełko jest. Znalazłem sapera. Znalazłem sapera. Tylko muszę uważać, bo tu strasznie stromo. A ten wariat wlazł do tej jaskini. Aha, on gada przez telefon. Nie jest w jaskini. Ja tu nie poszukam, bo mi się detektor zbuta. Bo tu leży jego sprzęt. Nic, idę gdzie indziej, jak mnie wygania. Ja jestem tutaj. I znalazłem fajną dziurę. Ale niech se będzie, niech se zostanie fajną dziurą. Nazwijmy to tak. Ja poszukam tu wokół. Co ci ludzie mieli w głowie, żeby się tu chować po tych jaskiniach? Co oni tu mieli w głowach? Musieli się kryć przed kimś. Ze skarbami. To jest sygnał, który wszystko zmieni. Miałem sygnał. Podkopałem.
Widzisz, bo to taki płaski teren.
Przyszedł saper i mi zaczął tłumaczyć. Znaczy najpierw troszeczkę do tego musiało dojść, ale trafiłem mielerz, tak?
Mielerz. Mielerz to jest takie charakterystyczne, jak patrzysz na lidarze, takie kółko.
To
No i widzisz, masz pełno spalnizny po wypale węgla drzewnego. No, akurat ja wezmę to.
No. Weźmiesz to?
Będziemy analizy robić drewna, czy wszystkie mielerze są z tego samego okresu.
To se weź.
Wezmę. Zobacz, ile tego tu jest, widzisz? Pełno na powierzchni tego drewna, a jak przyjrzysz się, to jest takie kółko, taki placek okrągły. Nie wiem, czy to będzie widać. Z tej perspektywy to ładnie widać.
No widać ogólnie tutaj jakieś takie...
No, kółko.
Po co na górę włazili?
Na lidarze jest ten, nie, jak las wypalali, to zbierali z okolicy tego buki, czy to było i wypalali. Jak popatrzysz na lidarze, to są takie pełno kółek, idealnie równych, nie?
Wiem, wiem, z takim...
Tak jest.
Tu obczajcie, jaka dziwna miejscówka. Ktoś se wyrył erkę. I to już dawno, dawno, dawno temu. I powsadzał kamienie na te pieńki.
Jeszcze się nie wrosły. Ale ciekawe, co to był za zamysł. Dziwaki! Ładnie w tym lesie. Długo, długo, długo później, bo długo nic nie wychodziło. Miałem tutaj sygnał żelazny, no i mam taką podkówkę. Raki to raczej nie będą, albo nie, podkówka po prostu od buta. Idę po saperowi to pokazać. Strzelę mu to. Cholera, jakby droga się tu zrobiła nagle. Zobaczcie, tak to wygląda, nie? Jakieś żelazo na wierzchu, pewnie śrubka. Nawet tego nie kopię. Jak będzie kolor, to kopnę. To wygląda to w ogóle miejsce, jakby tu domek kiedyś miał stać. Tak sobie wyobrażam. Dróżka. Tu takie wzniesienie. Chyba widzę saperza. Czy to nie saperz? A klęczy tam. Mam saperza. Tu mam wrażenie, że domek stał. Takie mam jakieś, nie wiem, przeczucie. Chyciłem sapera w krzokach. Klęczy i z kimś gada. A ja tu mam głęboki sygnał z dobre 40 cm już jest. I się muszę zapytać sapera, do ile mamy pozwolenie, bo wydaje mi się, że mogę wbrew warunkom zacząć poszukiwać, a nie chciałbym. Jakiś czas później i przede wszystkim po konsultacji z tym panem tam, kierownikiem. I to jest jeszcze, jeszcze głębiej, cholera. Płaska blacha. Wygląda jak bagnet. Saper paluchem brzdęgo. Zakopana kopaczka.
No, kopakę trafił, ale kopaczkę namierzamy, bo wiesz, może być stara.
Zakopana kopaczka.
Jeszcze nawet resztki jakieś tu ma drewna. Jest kopaka.
Na samym początku filmu mówiłem wam, że nie będziemy jechali na 74. Pewnie część z was zawiedziona. Przede wszystkim fanatyków drugiej wojny światowej.
No ja!
No, ale saper ma fajną, ciekawą informację odnośnie 74.
O! Zawsze tam interesowałem się tak, ile się dało historią tego miejsca, tych działań, tych ludzi. I tam przy znalezieniu jakiegoś orzełka i tak dalej, zawsze mnie zastanawiało, kto fizycznie to zgubił. Wiadomo, jak się nieśmiertelnik znajdzie, to po nieśmiertelniku akurat polskim, tak, jak jest wybitym, wiesz jakby do kogo należał, nie?
O ile jest wybity.
Możesz postarać się dowiedzieć o losach tego żołnierza. Natomiast też tam wychodziły odznaki pułkowe. I pamiętam kiedyś, że jedna odznaka miała numer wybity z tyłu.
Ten numer miałem zapisany na takim notatniku. I po wielu latach się dowiedziałem, że ktoś ma dostęp do pewnych takich danych, komu były odznaki pułkowe nadawane. Nie jako odznaka, tylko prawo do jej noszenia. W 29 roku podczas Wielkiego Święta Pułkowego tego pułku na dziesięciolecie istnienia, jedną tam wtedy z takich akcji było wręczanie nadań odznak. Znaczy nadanie odznak i legitymacji i ktoś doszedł do tego archiwum, zdobył to archiwum. I dowiedziałem się, że odznakę, którą ja gdzieś tam też archiwizowałem te rzeczy, że żołnierzem, który tam był w tym lasku, był Mikołaj Hetmański. Natomiast się jeszcze nic więcej nie dowiedziałem o Michale Hetmańskim, skąd był, z jakiej tutaj z rejonu, czy Lublińca, czy skąd. Mikołaj Hetmański. Teraz będę się starał dowiedzieć coś więcej.
To może ktoś będzie wiedział.
Chyba że z widzów ktoś, to jakiś dziadek, który tam walczył.
No.
Mikołaj Hetmański. Z całą pewnością od Lublińca podczas 3 dni walki w 1939 roku doszedł do Złotego Potoku. Był w drugim batalionie Rybickiego. Natomiast nie wiem co dalej. Czy przeżył tą wojnę, czy został, potem się gdzieś tam przebijał z tym oddzielnym takim oddziałem aż pod Ciepielów, gdzie do tego mordu doszło, czy trafił gdzieś do jakiegoś stalagu, nie wiadomo, nie? Mikołaj Hetmański. Mega ciekawostka, fajna sprawa, że gdzieś tam śledzisz losy tych znalezisk i nagle się okazuje, że możesz konkretne znalezisko przypisać do imienia i nazwiska.
I po ilu latach?
Kurde, ja się tego dowiedziałem teraz, nie wiem, z 18 lat temu. Pierwszy raz widziałem ten numer odznaki. No, widziałem kilka odznak, ale pierwszy numer udało się jakby dopiero odtworzyć.
Mhm.
W ogóle nie wiedziałem, że do tych odznak się gdzieś to uchowało, to archiwum. Na pewno chyba do krzyży walecznych to po wojnie archiwum zostało zniszczone. Podejrzewam, że to specjalnie, żeby się gdzieś tam w ręce
Także taka ciekawostka.
wschodu... No, mega ciekawostka. Jak dla mnie, jak dla mnie. No.
I dla ludzi, którzy lubią drugą wojnę i ten 74 uwielbiają.
Ludzi, którzy śledzić losy żołnierzy.
Idziemy dalej. Guzicek wiem, że nie widać. Już drugi tutaj. Myk do wora. Nie ma tam saperku sygnału? No nie ma. Jest sygnał. Pointera bier.
Pod kamykami. Podejrzewam, że to jakiś...
Diobeł.
Jak są na przykład takie duszki złe, które cię straszą, jakieś są też duszki, które ci pomagają skarb znaleźć, nie wiem, jak się nazywają.
Belzedupy.
Śrucina.
Śrucina?
Ktoś tu strzelał do duchów.
Do beboków.
Do beboków. Chociaż nie wiem, czy by do beboków.
<laughs>
O kurde, ja się wystraszyłem tego pająka. Jezus.
Gdzie?
Jezus. On suchy.
Suchy?
No.
No widzisz, nie pił. A mówili mu, pij, bo się nie odwodnisz.
No właśnie, nie pił. Pocisk!
Pocisk?
Nocą pocisk.
Dobra, już się robi ciemno, godzina 20 tam 30 z groszem, tak? Dobrze mówię? 20:33 dokładnie. I zobaczymy, co się jeszcze dzisiaj wydarzy. Widzimy się za chwilę.